Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest taki, można powiedzieć, nietypowy materiał na tym kanale. Taki poradnik, nieporadnik, jak ja lutuję. Tak, chciałbym w tym materiale przedstawić Wam kilka rad, które tak naprawdę nabyłem w trakcie mojej przygody związanej z majsterkowaniem, z lutowaniem. I posłużę się tutaj przykładem płytki drukowanej w firmie JLCPCB. Jak ktoś ma ochotę, link do tego projektu jest w opisie. Co jest fajne, to że płytka jest w miarę tania, bo $2 za płytkę 10 na 10 cm. Różne kolory, wysyłka wiadomo, $2 wytrawienie plus wysyłka. No około $10 płacimy za 10 sztuk. Ja, jak to rasowy Polak, stworzyłem sobie projekt, który wyglądał w ten sposób, czyli zamówiłem sobie tak naprawdę dwa projekty na jednej płytce i przecięłem to za pomocą szlifierki precyzyjnej i tutaj pewnie jakiś taki fragmencik z mojego przecinania widzicie. No i z 10 płytek zrobił mi się zapas, można powiedzieć, że na rok, ale to już zapewne wszystko wiecie. Dobrze, dzisiaj wspólnie przejdziemy sobie przez proces budowy takiego mojego sterownika opartego na Arduino nrf24l01 i l293 i wspólnie to zbudujemy i dam Wam kilka rad ode mnie. Ja wykorzystam tą płytkę, tą moją nową trzecią rękę. Jest naprawdę mega fajna. Mi się ona bardzo podoba do takich właśnie prac. Pamiętajmy o jednym, bezpieczeństwo ponad wszystko. Ja wiem, dla części osób może być to śmieszne, ale pamiętajcie, oczy macie tylko jedne. Lepiej lutować w okularach. Powinniśmy zawsze zacząć lutowanie od elementów najmniejszych. No to w takim razie tym tokiem rozumowania zaczniemy tak naprawdę od goldpinów. Zaczniemy od goldpinów. Je tak naprawdę najgorzej się w tym wszystkim lutuje. Używając tej płytki nie będę korzystał z sekcji stabilizatora, czyli nie lutujemy stabilizatora SMD i nie będziemy lutowali tego kondensatora i tego ceramicznego, bo one są potrzebne przy tym stabilizatorze. Ja do zasilania logiki tego układu wykorzystam po prostu stabilizator z płytki Arduino, czyli będę tu instalował zworkę, która pozwoli mi połączyć stabilizator z Arduino z logiką L293. Problem z lutowaniem goldpinów jest taki, że nie da się ich wygiąć, tak jakbyśmy mogli wyginać nóżki przy kondensatorach, czy nawet przy goldpinach damskich. Niestety przy goldpinach męskich tego nie zrobimy.
Dobrze, jak przylutować takie oto goldpiny? Wydaje mi się, że najbardziej popularną rzeczą jest albo przytrzymywanie jednym palcem, a drugim przykładanie lutownicy i lutowanie, ale ja do tego wykorzystuję kawałek takiej oto zworki. Wykorzystuję jakikolwiek dostępny obok otwór, aby przełożyć drut przez niego, zagiąć go od tyłu i zagiąć go w ten oto sposób. I tworząc taki oto mechanizm i w ten sposób ten goldpin może być teraz obracany, jak widzicie. Trzyma go kawałek drucika i w tym momencie bez problemu mogę go zlutować. W tym momencie możemy już zdjąć drut i nasz goldpin został przylutowany prawidłowo, prościutko i analogicznie robimy z kolejnymi goldpinami, czyli wkładamy goldpin, wkładamy kawałek drucika, zaginamy go z drugiej strony i teraz jak najmocniej zaginamy go tu. Nawet jeżeli ten otwór, przez który przełożymy naszą tak zwaną zworkę, jest daleko, a wykorzystamy odpowiednią zworkę, nie powinniśmy mieć żadnych problemów z usztywnieniem naszego goldpina, aby go prawidłowo przylutować. Możecie do tego celu też używać przecież drutów z przewodów UTP, z tak zwanych RJ-ek. Kolejny element, tutaj posłużymy się switchem. Switch też zrobię tak, jak zrobiłem z goldpinami. Nie będę wyginał nóżek, mimo że nóżki przy tym przełączniku można wygiąć, a ja posłużę się sposobem z drucikiem, bo i tak zapewne ten drucik potem z czasem go zgubię, więc będzie jednorazowo użyty przy tej oto pracy. Dobrze, przyszła pora na przylutowanie naszego L293. Jako że nie mam koszyczków, wykorzystam goldpiny damskie precyzyjne. Są one bardzo wdzięcznymi elementami. Włożymy sobie w nasz L293 i teraz dopasowujemy rozstaw między sekcjami lewo-prawo, tak aby weszły na wcisk. Jeżeli one wejdą na wcisk, to nawet jak odwrócimy teraz nasz element, naszą płytkę PCB, to to nie wypadnie. Bo one są na wcisk włożone i one w tym momencie nie wypadną i możemy bez problemu je lutować. Oczywiście można też od dołu delikatnie przycisnąć, aby mieć pewność, że element jest przylutowany przy samym PCB. Myślę, że wygląda bardzo dobrze, trzyma się równiutko z płytką. W tym momencie możemy przylutować resztę. Dobrze, kolejnym elementem będzie kondensator elektrolityczny. Jako że posiadam tylko takiej wielkości, więc takie użyję. Według projektu powinny być one mniejsze, ale no mówię, takie posiadam, takie dam. Tu akurat jest sprawa prosta, zaginamy nóżki i lutujemy. Ok, ostatni element na naszej płycie. Jest to Arduino w koszyczku. Przykładamy. No i tutaj już nie pozostaje nam nic innego, jak wygiąć sobie kilka nóżek. Najlepiej niech będą to nóżki zewnętrzne. Po prostu najlepiej je po prostu wygiąć. Na przykład za pomocą tyłu pęsety, ewentualnie jakiś śrubokręcik. W tym momencie już ten element nam nie wypadnie, ale uwaga, ja zawsze robię w ten sposób, że lutuję nóżki wewnętrzne, potem odginam te nóżki, które zgiąłem w tym momencie i jeszcze raz je lutuję. Dobrze, i odginamy teraz nóżki, które zagięliśmy wcześniej. Ja do tego już wykorzystam sobie może śrubokręt, bo będę mógł bardziej precyzyjnie te nóżki odgiąć, czyli biorę sobie nóżkę, którą zgiąłem, odginam, odginam.
I teraz mam możliwość ich zlutowania. Dobrze, i w ten oto sposób tak prezentuje się cała płytka. Tu mam jeszcze przygotowane miejsce na szynę goldpinów, jeżeli byśmy chcieli wykorzystać jeszcze inne wolne piny na naszym Arduino. Z tej strony, czy też z tej strony, czy też z tej strony. To już od Was zależy. No można jeszcze ten stabilizator tu przylutować SMD pod tym NRF-em, ale nie jest on wymagany w tymże projekcie. Słuchajcie, no i tak oto właśnie ja na live'ach, poza live'ami sobie lutuję. Tutaj niestety muszę to powiedzieć, że mam problemy z tym grotem. Grot jest uszkodzony, temu też nie do końca mogłem trzymać go prawidłowo. Wyrobił mi się tutaj po prostu gwint między elementem tym a tym elementem. Jest to sklejone taśmą izolacyjną i przy temperaturze dłuższej pracy po prostu to wszystko jest strasznie, zobaczcie, giętkie. Zaraz zobaczycie, o, widzicie jak ten grot chodzi. Więc tutaj momentami miałem problem z lutowaniem. Dobrze, zreasumujmy ten materiał. Ważną rzeczą jest kombinowanie takim oto drucikiem, który pozwoli Wam niektóre elementy przytrzymać. Lutujemy, rozgrzewając pin, który chcemy lutować, element i dokładamy cynę. W tym momencie to wszystko ładnie się roztapia i spaja. Można też oczywiście użyć topnika, ale z osobistego doświadczenia wiem, że firma, która tworzy te oto płytki LCPCB, dobrze je impregnuje i naprawdę cyna, spoiwo bardzo ładnie chwyta te piny. Jeżeli macie ochotę takie oto płytki sobie zamówić, link jest w opisie. Fajne, że firma w tym momencie wyszła frontem do klienta i właśnie pozwala też różne kolory tych płytek robić, czy to właśnie czerwone, czy to na przykład ja mam jeszcze czarne płytki. O tej płytce też za jakiś czas będzie materiał. Zachęcam, sprawdźcie. Koszt wytworzenia, tak jak wspomniałem, jest to $2 plus koszty wysyłki, czyli około 10 dolarów, ale można zawsze kilka projektów zamówić.
Powiem, że wychodzi to drożej, bo drugi projekt już jest bodajże za 5 dolców, ale za wysyłkę płacimy raz, ale też panowie i panie, nic nie stoi na przeszkodzie, aby w obszarze 10 na 10 cm zmieścić kilka projektów, a potem za pomocą szlifierki precyzyjnej je wyciąć. Dobrze, to tyle w tym materiale. Zachęcam do łapki w górę, napisanie komentarza, udostępnienie filmu swoim znajomym. Ja się żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie. I do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!